Zobaczcie, w ogólnej energii jest przepiękna karta Słońca i ona mówi o radości, o sukcesie, o czymś pozytywnym, więc no, niewątpliwie widzę tutaj bardzo dużą dozę optymizmu. Ale też bardzo mi się akurat w tej talii podoba to, że zobaczcie, tutaj jest przedstawiona postać i taki cykl życia. Tu jest małe dziecko, później chłopiec, młody dorosły, dorosły, jest taka starsza osoba i tutaj tak naprawdę w tej karcie jest znaczenie na tej zasadzie, że jesteśmy tu i teraz, zapomnijmy o tym, co się działo w przeszłości, wyciągnijmy jakąś lekcję, ale tak naprawdę nie żyjmy tą przeszłością, bo inaczej no, nie będziemy zbierać nowych doświadczeń. I teraz w tym momencie jesteśmy w najważniejszym momencie swojego życia. Nie wiadomo jak będzie, nie wiemy, czy w ogóle przyszłość się wydarzy, a to, co już było, to nie istnieje.